Witajcie w kolejnym odcinku Piwa dwa i ja. Jest to druga edycja chorwacka, w której zmierzą się dwaj chorwaccy tytani. Piwo Karlovačko i Ožujsko. Zdaje się, że ostatnim razem zwyciężyło Karlovačko, więc zobaczymy, czy tym razem zaszła jakaś zmiana. Zacznę więc od pretendenta. Nie najgorsze piwo, fajne na upały. Karlovačko z kolei ma troszeczkę łagodniejszy smak. Zwycięzca może być tylko jeden.